Siema. Dzisiaj jest taka akcja, że zwiedzimy sobie klinikę opuszczoną. Tak jak już na samym początku widać, zachowało się trochę sprzętu. Ale to jest nic, bo najlepsze będzie pokazane później. Czujki są, ale są nieaktywne. Te łóżka normalnie, że można wejść się położyć i leżeć. Szafki kompletne, wszystko kompletne. Że tak się to prezentuje. Tutaj leżą literki i cyferki, z których chyba napis był ułożony nad windą. Tutaj właśnie u góry. Nie wiem, ktoś pościągał, czy one pospadały. W szafkach jeszcze można zauważyć, chyba kitle były. Tutaj coś takiego jak kuchnia, zaplecze i maszyna. Szczerze mówiąc, nie wiem, do czego to służyło. Tutaj też jeszcze strzykawki na dole. Że obiekt zachowany. O, super. Recepcja. Stary komputerek. Zejście na dół do piwnicy i na piętro. Cały czas słychać jakiś jakby cichy alarm, ale nie wiem, skąd to dobiega, takie pikanie ciche. Komputerek, telefonik, różne teczki. No i mamy kolejną salkę. To już wygląda jakby jakoś jak zabiegowa. No taka kozetka, lampa, zlew. Że może to by, no, mógł to być gabinet. A tutaj już mamy drugi. I to już tak bardziej przypomina zabiegowy, bo jest takie bardziej profesjonalne łóżko. Aparatura. No i lampa. Fajne biureczko, krzesełko. Świetnie to się prezentuje. Naprawdę bardzo fajnie. A i mamy hol i pokoje tam. Tutaj byłem. Na tej sali chorych też byłem. To jest to na początku. Także idziemy dalej. Tutaj widać jeszcze takie umywalki do mycia rąk przed zabiegiem, przed operacją. Co lekarze właśnie myją ręce.
Maseczki chirurgiczne. Także tutaj odbywało się przygotowanie przed zabiegiem, a tam za tymi drzwiami szklanymi widać salę operacyjną. Ale tam to za chwileczkę wejdziemy i wam pokażę. Także sami ocencie. I tutaj już mamy tą salę. Pas usztywniający jak dla strongmanów, dla ciężarowców. I tutaj jest już konkretne boom. Kompletna taka sala operacyjna, zabiegowa. Z pełnym wyposażeniem. Widać sprzęt starszy, ale jeszcze wszystko na swoim miejscu, nierozszabrowane. Także fajnie. I do podawania narkozy maska. Lampa, cała aparatura. Za chwileczkę zobaczycie, co jeszcze niesamowitego tutaj w tym obiekcie. Naprawdę tak świetnie zachowany obiekt to mi się chyba nigdy nie zdarzył. Świetnie to wygląda wszystko. Ale teraz będzie najlepsze. Pyk. Cały obiekt jest jeszcze pod napięciem. No, aparatura starsza już pewnie by się nie nadawała, chociaż nie wiem. Nie jestem jakimś tutaj znawcą w tej dziedzinie, no ale tak już po wyglądzie można stwierdzić, że już swoje lata ma za sobą. Fajnie, naprawdę fajnie to wygląda. Lecimy dalej. Tutaj poczekalnia z fotelami i telewizorek. Winda. Tutaj już mamy taką chyba kuchnię, która była udostępniona dla pacjentów, taka wspólna. Albo to może mogła być dla pielęgniarek, nie wiem. Zwróciło moją uwagę tutaj za tym monitorem takie ciche buczenie. Nie wiem co tam buczało, ale jakby w ścianie. I kolejna sala chorych, jednoosobowa. Widać biureczko, szafa, zlewik. Wszystko w takim porządku, że naprawdę Następna sala. Też jednoosobowa. Także pacjent dobre warunki miał na takiej jednoosobowej salce. Już jakiś czas ten szpitalik jest opuszczony, także na tamte czasy to naprawdę waruneczki fajne. Jedna osoba w takiej salce, wszystko pod ręką, tylko kurczę toaleta. Toalety nie ma na takiej sali, są pewnie wspólne gdzieś. Tutaj można zauważyć jeszcze kocyk. Tutaj sala bez łóżek, same krzesła z wyjściem na balkon. Może też jakaś zabiegowa była, czy coś właśnie w tym stylu. I kolejna sala chorych. Także obiekt naprawdę, obiekt petarda. Tu już widać dwuosobową salę. Dwa łóżka. Tutaj jedno. Jeszcze krzesło ustawione tak, jakby ktoś był w odwiedzinach u pacjenta. No i mamy butlę. Chcę zobaczyć na górę. Tutaj też kiedyś mogła być jakaś mała salka, chociaż nie wiem, może bardziej jakaś poczekalnia, szatnia. A, tu może lekarze się przebierali. Jakiś pokój dla lekarzy. A tutaj widać, że jakiś remoncik miał się odbywać. Dobra. Jeszcze jedno spojrzenie na to dolne piętro. Tutaj byłem chyba. Ręcznik poszarpany na kozetce. Tutaj moją uwagę zwróciły lampy, bo są takie jak w tej willi, co byłem, z tymi orłami. Też bardzo fajna lampa.
I pusta salka. Może też jakiś zabiegowy pielęgniarek to był. Trudno stwierdzić, bo tam tylko szafka taka na leki i krzesło. A tutaj toalety, czyli wspólne właśnie takie toalety. Teraz zobaczymy piwnicę. Jakiś magazyn. Zapewne, że były pościele albo takie inne rzeczy w magazynie przechowywane. O, a tutaj jak kuchnia na dolnym poziomie. Piecyk, zlew. Jeszcze nie wiadomo, kuchnia kurczę w piwnicy. Jakieś większe pomieszczenie. Także jestem zadowolony z tego urbexu, bo obiekt zachowany świetnie. Perła, można powiedzieć. Tu jeszcze też jakieś urządzenie. No dobrze. Tutaj też widać, że jakby niewykończone pomieszczenie. Nieotynkowane ściany. Już w takim gorszym stanie niż cała reszta. Że miało być remontowane, ale nie udało się. Bardziej było przywiązywana uwaga do wyszykowania tamtych sal chorych, bo tam jest wszystko kompletne i ta sala operacyjna, zabiegowa i salki chorych, także tam jest na gotowo wszystko pięknie. Także bardzo fajna eksploracja. Już cały budynek ogólnie pokazany, tam gdzie te sale, gdzie ta sala operacyjna, a tutaj teraz dół. Także obleciany cały budynek. Także mam nadzieję, że materiał się podobał, bo naprawdę, naprawdę fajny. Także dziękuję za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się. Nara.